Witamy bardzo serdecznie, zapraszamy do zajęcia wolnych miejsc, ponieważ dzisiaj wielka premiera technologii, która zrewolucjonizuje ten rynek beauty, bo jednak jak się okazuje, trochę w tym świecie beauty no nie ma takiego rozwoju, a to, co dzisiaj Wam zaprezentujemy, to naprawdę zrobił Państwu takie wielkie wow. Więc pytam, czy są Państwo na to gotowi? To proszę jeszcze raz gromkie brawa i zapraszam wszystkich tutaj do tego, żeby zająć wolne miejsca, ponieważ ta technologia, która dzisiaj będzie zaprezentowana, sprawi to, że tak naprawdę Państwo będą mogli już dzisiaj z niej skorzystać, już dzisiaj w Waszych gabinetach. Także po mojej lewej stronie, a po Państwa prawej Anna Knapińska, kto ją zna? Trochę o pani Ani, która jest wykładowcą, prelegentką, autorką artykułów branżowych oraz członkinią Rady Merytorycznej Beauty Forum w zakresie kosmetyki aparaturowej. Jest z firmy ProfiMed, jest właścicielką gabinetu Centrum Med Estetika oraz dystrybutorem najnowszych technologii. Jest w branży już od 17 lat. Wielkie brawa dla pani Anny.
Dzień dobry. Dzień dobry, witam, Ania Knapińska. Dziękuję za przedstawienie.